All players, go to the next level.
O.
Welcome.
Gdzie my jesteśmy?
Idź.
O. O. Wow. Super.
Co to za zapach? Nie podoba mi się to. Oj, czemu jestem wśród biedaków? Co?
Waszym pierwszym wyzwaniem jest skakanka. Zwycięzca dostaje wszystko.
Nawet moje paznokcie były droższe. Dobra, ale będę to kręcić.
Okej, a dostaniemy jeść?
Nie, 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 nie!
O nie! Mój pilot! Strażnicy, chodźcie tu natychmiast! Naruszenie protokołu!
Stój spokojnie, głowa prosta. Fujka. Następny! Pokażę ci coś innego. Następny. A ja pokażę ci prawdziwy luksus. Ta, fajnie, teraz do celi. O! Ej!
Au!
Fuj, spójrz na te śmieci. Mogę inną celę.
Jesteśmy modelkami, a... Co się dzieje?
Fuj. O.
Wow, też potrzebuję łóżka.
To połóż się tutaj.
Oh my god, bro.
No dobrze.
Nie mają tu nawet lustra. Dajcie lajka. Kasa, kasa, kasa. Tererere.
Ha! No i co? Jest czysto.
Lunch!
O!
Czemu to jest takie tanie? Muszę zostawić skargę.
Czy w tym jest cukier?
Jestem na diecie.
A co ze mną? Pyszne! O.
O. Ha? Czy to plan ucieczki?
Co tam mamroczesz? Plan ucieczki?
Nie, nie, kluseczki. Wiecie co? Przejdę się.
Ha, widziałaś to?
<laughs> O, jak to?
Hej, hej! Uciekają wam tutaj. Ha, co? Ha. Ha, kto ucieka? Gdzie? Ona!
<laughs> Przepraszam, to się nie powtórzy.
<laughs> Widzowie, spójrzcie tylko, jakie to obrzydliwe. Wiecie, dajcie lajki, ha? Ha, właśnie tak, tam jest jej miejsce.
Nie. O. <laughs> Dobrej nocki. Jutro wszystko się zmieni.
Co? Gdzie? Obudź się. Co? Mamy uciekiniera! Co tak śmierdzi? Wynieś śmieci z łaski swojej. Tak. Czemu to jest takie ciężkie?
Fuj, smrodka tutaj. Ale jestem wolna. <laughs> Ha? O, o.
Tu jesteś. <laughs> Peszek.
I tak ucieknę.
<laughs>
O. O. Ja. Ja.
What? Co? Znowu ucieczka. Ach. Ach.
Ha? O. O.
<laughs>
Dobrze. O. O. O, ja. Ej, ej, da, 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 da. O.
To mój kocyk. Wymienić mi koc! Już! Wzywał mnie ktoś.
Czemu zawsze tak się dzieje? Ach. Okej, damy radę.
Biednym chyba trzeba pomagać, nie? Tia, zróbmy to.
O. Dziękuję.
Mam coś dla ciebie.
O, co to jest?
Plany ucieczki, otwórz.
O, topór! O! I mapa. <laughs> O!
Czas działać.
Tak!
Tak.
O!
Otwórz wentylację!
O! O!
Oby jej się udało. Na 100%.
O, o, o! O, chyba znalazłam wyjście. O, o, o! O, psie!
Kto tam? Nie, nie spałam, nie spałam. Kto tam jest?
O, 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 psie! O, upsik. O? Ha, nareszcie. A, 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 a. Ha, ha! Zrobiłam to, ha?
Jesteś cudowna. Nie wątpiłyśmy w ciebie. Dajemy nogę, nie?
A, a? O, wentylacja w sumie jest brudna. Ach. O, o,
Tam.
o, sorry za sufit. W sumie to głodna jestem. O, może tu coś jest. Pyszne. Nic mnie nie powstrzyma. Au! Co to jest? O, jestem w ciąży? Aha.
O, smacznego. Co się dzieje? Paulo! Ha? Co? Jestem w ciąży? Gratulacje! Fuj! Przepraszam.
O, dzień dobry.
O, dostawca. Uwielbiam pączki. <gasps> Jestem w ciąży. O, muszę od razu powiedzieć moim subskrybentom. Cześć moje skarby. Jestem w ciąży. Jaką płeć będzie miało dziecko? Daj znać w komentarzach. Idę na USG. Mua.
<laughs> Muszę poznać płeć dziecka. O, $100. No dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Całe pięć. To nadal za mało. O, przepraszam. O, co ty sobie wyobrażasz?
O, dzięki za pozbycie się tego. Ha.
Tego? A właściwie to ja też jestem...
Poltku, mam jej dość.
A, tu nic nie ma. Hej, gdzie jesteś?
A gdzie ona poszła? A co?
Byłam tu pierwsza!
A ja mam pieniądze. O, żebrakom też wolno chodzić na USG?
O!
Poltku, zabierz ją!
O!
O,
Przejście jest czyste.
Dziękuję. Ehem, nie wejdziesz. Nie, słonko, ty nie wejdziesz.
To moja szansa, żeby wejść. A? Ha? Dzięki za przepuszczenie mnie.
O, czekaj!
O!
Potrzebuję badania USG.
Nie, ja go potrzebuję!
Ale mam tylko jedno krzesło. A? Wow, to sporo. A? Więc zaczynamy. I hop, jak się ma nasze dziecko? No, no, no. O! A, dobrze.
Dobra, no to zaczynamy. Hopla!
A, ostrożnie!
Przepraszam. Dobrze.
Upewnij się, że dziecko jest bogate.
O, już, już.
Przepraszam.
O. Gotowe, już gotowe.
O!
A, tak się cieszę.
Tak się cieszę!
Ha? Teraz urządzimy wielkie ujawnienie płci. La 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 la. Aha, proszę bardzo. I... Aha. Aha. Tu cię mam. O, powinnam się przebrać. Wypróbuję to. Ha? Co myślisz? A, no dobrze. O, to nie jest odświętne. Aha. To jest ostatnie. O nie. Zastanawiam się, kogo mam. A co to oznacza? Auć! Co to? Dziewczynka! Będę miała dziewczynkę!
Czy wszyscy są gotowi dowiedzieć się, kogo mam?
Tak, jasne.
Aha. No to na trzy. Raz, dwa.
Haha! Przyjaciele, dziś dowiemy się, kto urodzi się najbogatszej mamie na świecie, Mai.
Uuu. <laughs> Hej, a co ze mną?
Okej. W tej kopercie znajduje się płeć dziecka. Gotowi?
Tak, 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 tak!
I to dziewczynka!
O, jestem najszczęśliwszą osobą na świecie, a moja córka będzie najfajniejsza. Hej, co jest?
Hej, co jest?
Wynoście się! Potrzebujesz eksmisji! Ha, ha. Będę miała dziewczynkę! Dziewczynkę! Ha, ha, ha! Hurra!
Hurra, dziewczyna, dziewczyna, dziewczyna!
Dziewczyna, dziewczyna, dziewczyna! Co wy tu robicie? Sio!
Jesteśmy na konkursie Najlepsza Mama 2025. Przedstawiam wam uczestników. Super bogata Maja. Pachnie bogato. Moje ulubione. Bogata Agnieszka. I w końcu. A, biedna Lilka. Okej, oto zadanie. Załóż dziecku pieluchę. Chodźmy.
Co to jest? Mam to zrobić sama. No dobra. A jak? A chyba... Jak oni to... Nie rozumiem.
Więc jak idzie?
Nie mogę!
O, niedobrze.
To jest trochę kiepskie. Aha. A no tak.
No proszę. W sumie nieźle. Ona jest najlepsza. Wow. O, niedobrze.
Mam nadzieję, że dam radę. No dobra, aha, a, ups, <laughs> zrobione!
Wow, świetnie, Lilko.
Ha?
Może zawrzemy umowę?
A?
Mogę dać ci więcej.
A co? Musisz sobie z tym poradzić sama.
A, myślicie, że powinnam im pomóc?
Proszę, proszę. Proszę! Proszę.
Chyba powinnam. Aha. No dobra, dziewczynki, pokażę wam teraz. W ten sposób. O tak. I siup.
Mhm. Ha?
Zrobiłyście to, ha?
Udało się.
Aha.
O! Pielu, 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 ha! Pielu, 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 ha!
W porządku. Wygląda na to, że mamy dziś trzech zwycięzców.
Hej, ha? Poddajmy się. Komu? Jej. Tak, zróbmy to.
Ha.
Zwycięża Lilka!
O, wow!
Gratulacje dla zwycięzcy!
Dziękuję, dziękuję!
Ha, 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 ha.
Dzięki. A, chyba zaczynam rodzić. A, rodzę!
Już idę. A ty się bałaś.
O, dziękuję.
Ach, to następny.
Ja rodzę!
Co robić? Co robić? Co robić?
Stop! Powtarzaj za mną.
O, rozumiem. Oddychaj.
To moje!
O, Pranker, proszę bardzo.
O, taki, oddychajcie.
Pranker! Pranker! Wszystko w porządku? Macie dziewczynkę.
O, a. Ha, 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 daj mi to! Jak ją nazwiemy?
O, Anetka!
Witaj, Anetko. Kto to jest? Kici, kici, gi, gi.
O!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego! A, o, czy to jest bomba?
<laughs> Tak.
Hej!
Trzeba to dmuchnąć.
Uff. Nie rób tego więcej.
Racja! Prezenty! A?
A? Tada!
O? O, rozumiem.
O.
O. Pies. <laughs> Bum. Skąd te smuteczki? <laughs> Zaraz wracam.
Ale nie mam żadnych z diamentami.
<laughs> Cześć.
Nie, no więc... No sama rozumiesz.
Słodki piesek.
Nie rób tego. A!
O. Co powiesz na to?
Nie, nie, przestań.
<laughs> Pa, pa.
A! Pomóż mi, pomóż! Pomocy, pomocy, okradli mnie!
Zajmę się tym.
O.
A, jesteś taka piękna.
Tak! To pies! Mogę go wyprowadzić?
Oczywiście, że możesz.
Moja ukochana. O, Batman! Wow! Jestem wielką fanką.
Skąd masz tego psa?
Tata mi dał. Chodź ze mną. A to jest mój pokój.
O. To wszystko jest kradzione. To też skradziono?
Zobacz, co mam.
Anetko, odłóż to.
<laughs> To tylko pistolet na wodę. Spójrz. <laughs> Jesteśmy w domu. A! Mamo, tato, to Batman!
Batman.
Musimy się go pozbyć. Chodź się pobawić. <laughs> Teraz jesteś księżniczką.
Co?
Tutaj.
Dlaczego?
Oto pizza.
A? A psik! A psik!
<laughs> Wszystko gra.
O.
Zjedz pizzę.
O. O.
O.
<laughs> A, Batman! <laughs> O, puddingu mój.
Moje ciasto!